Dzisiejszy spacer z historią wiedzie nas do kościoła pod wezwaniem świętej Jadwigi w Gryfowie Śląskim, który skrywa wiele wybitnych dzieł sztuki sakralnej. Jednym z nich jest późnorenesansowe epitafium w grobowcu rodu Schaffgotschów. Jest ono jednym z najokazalszych całopostaciowych nagrobków na Śląsku. Ród Schaffgotschów, wymieniany na Śląsku już w XIII wieku, związany był z Gryfowem Śląskim przez ponad 600 lat. Swoje siedziby członkowie tej znamienitej rodziny mieli m.in. w pobliskim zamku Gryf, zamku Chojnik, w dworze w Starej Kamienicy, a od końca XVIII wieku w pałacu w Cieplicach. Tradycyjnym miejscem pochówku śląskiej linii Schaffgotschów były Cieplice. Jednak pod koniec XVI wieku stary pan Hans Ulrich ufundował i zlecił wykonanie w gryfowskim kościele miejsca spoczynku dla swojej gałęzi rodu. Zdarzały się jednak wyjątki. Jego wnuk, generał Hans Ulrich Schaffgotsch, oskarżony o zdradę cesarza podczas wojny trzydziestoletniej, został skazany na śmierć i ścięty w Ratyzbonie. Pochowano go na tamtejszym cmentarzu. Jeszcze przed tą tragiczną śmiercią zrehabilitowanego później generała w gryfowskim grobowcu spoczęła jego małżonka, niezwykłej urody Barbara Agnieszka, księżniczka z legnicko-brzeskiej linii Piastów. Epitafium grobowe rodu jest imponującą, rozbudowaną konstrukcją architektoniczną, wykonaną w latach 1585-1589 przez artystę Hansa Klincza z Pirny. Centrum kompozycji stanowi przedstawienie adoracji Krzyża Świętego, przy którym umieszczono postacie Matki Bożej oraz świętego Jana. Po obu stronach znajdują się naturalnej wielkości postacie zmarłych, sześciu dorosłych członków rodu i pięciorga dzieci. Jako pierwsza od lewej przedstawiona została postać fundatora grobowca Hansa Schaffgotscha, pana na majątkach Chojnik i Gryf, rządcy dworu królewskiego i ochmistrza dworu księcia Świdnicko-Jaworskiego. Ufundował on gryfowski szpital i młyn oraz wspierał ubogich i chorych. Zmarł w wieku 88 lat. Obok przedstawiono dwóch jego synów, Hansa Ulricha i Gottharda. Pierwszy z nich co prawda przeżył ojca, ale zmarł w wieku 31 lat.
Był cesarskim podstolim i sędzią świdnicko-jaworskim. Nie był żonaty i nie pozostawił po sobie dziedzica. Natomiast Gotthard zmarł tragicznie, mając 26 lat, podczas służby u księcia elektora saskiego. Pochowano go w kościele w Torgau, tym samym, w którym spoczywa małżonka reformatora Marcina Lutra. Męską postacią po prawej stronie epitafium jest zięć fundatora Christoph Schaffgotsch, kanclerz księstwa świdnicko-jaworskiego i ochmistrz dworu, który zasłynął udziałem w oblężeniu twierdz Grimmenstein i Gotha. Zmarł w roku 1601 w Cieplicach. Obok niego widzimy jego pierwszą żonę, córkę fundatora Magdalenę Schaffgotsch, która przeżyła zaledwie 28 lat, a nie jak błędnie podano na epitafium 24. Druga żona, Eleonora von Promnitz, zmarła podczas porodu i również jest pochowana w kruchcie gryfowskiego grobowca. Spośród urodzonych przez nią sześciorga dzieci wiek dorosły osiągnął tylko późniejszy generał cesarski Hans Ulrich. Następną upamiętnioną w rzeźbie postacią jest 55-letnia Magdalena, żona fundatora grobowca, a w pozycji modlitewnej u stóp rodziców widzimy najmłodszych członków rodu, którzy odeszli w wieku dziecięcym. Figury przedstawiają m.in. dzieci Krzysztofa i Eleonory, Annę Marię, zmarłą w wieku 2 lat, oraz Gottharda. Nad krzyżem znajduje się napis poświęcony innym dzieciom. Magdalenie, która odeszła mając 24 tygodnie, Mariannie, zmarłej w 13 tygodniu życia, Heinrichowi, żyjącemu tylko 16 dni oraz nieznanemu z imienia dziecku, które zmarło podczas porodu. Wszystkie postacie łączy rodzinne podobieństwo. Twórca dzieła zadbał o szczegółowe przedstawienie strojów z epoki, fryzur i detali. Umieszczono również opis najważniejszych dokonań życiowych, zasług i sentencje biblijne. Miłośnicy heraldyki znajdą tu oprócz herbów Schaffgotschów także herby spokrewnionych z nimi rodów, m.in. Cedliców, Bironów, Talkenbergów i Szwajniców. W krypcie spoczywają szczątki wielu członków rodu Schaffgotsch, ale nie wszyscy są uwiecznieni na epitafium. Ostatnią trumnę w grobowcu złożono w 1693 roku. Ze względu na wielokrotne próby włamań kryptę zamknięto w XIX wieku.
Już w 1646 roku grobowiec został splądrowany przez Szwedów. Ostatnia opisana grabież miała miejsce w 1815 roku, gdy tutejszy dzwonnik ukradł 5 trumien, aby pozyskać i sprzedać cenną wówczas cynę. Na szczęście do naszych czasów przetrwały najpiękniejsze trumny, które symbolizują bogactwo i znaczenie rodu Schaffgotschów. Wejście do krypty grobowej jest zamurowane i tym samym jest ona niedostępna dla zwiedzających. W gryfowskim grobowcu można jednak podziwiać epitafium, które stanowi przykład niezwykłego kunsztu rzeźbiarskiego i znakomitego materialnego świadectwa mody i obyczajów z okresu jego powstania. Dzięki realistycznemu przedstawieniu postaci możemy uruchomić wyobraźnię i przenieść się do tych fascynujących, odległych, lecz niezmiernie trudnych czasów. Okazuje się bowiem, że bogactwo nie ochroniło tego znakomitego rodu od nieszczęść i dramatów życiowych. Przeżywali śmierć swoich dzieci, umierali tragicznie i cierpieli, jak wielu innych bezimiennych mieszkańców ówczesnego Śląska. Ich oparciem była jednak głęboka wiara.